Zmiany w budżecie gminy Biała Podlaska podczas ostatniej sesji Rady Gminy decyzją Komisji Budżetu i Finansów część środków zadysponowano na nowe zadania inwestycyjne, a szczególnie na budowę dróg gminnych oraz kanalizację. Pojawił się także pomysł utworzenia przedszkola gminnego w Białej Podlaskiej, co pozwoli zaoszczędzić około półtora miliona złotych rocznie. Propozycja powstała, ponieważ do placówek miejskich dowożonych jest z gminy prawie dwieście dzieci i subwencje zamiast do gminnych trafiają do przedszkoli miejskich.
Może wydawałoby się to trochę zaskakujące, ale to jest docelowo jedyne rozwiązanie, które umożliwi gminie oswobodzenie się z tego jarzma finansowego miasta i prowadzenie własnego przedszkola. My mamy tereny, mamy w, budynki na terenie gminy, ale temat jest taki, że rodzice dysponują do końca swoimi pociechami i wożą do miasta. Nie chcą jechać z jednej miejscowości do drugiej, tylko do środka, do miasta. Stąd też jest pomysł na wykupienie placu albo wydzierżawienie budynku na przedszkole gminne w mieście. I będzie to jedyne rozwiązanie chyba mm, słuszne i ku zadowoleniu mieszkańców naszych, no mieszkańców, rodziców wszystkich dzieci, ale gminy też.
Podczas sesji gminy radni głosowali także uchwałę dotyczącą zmiany studium i warunków zagospodarowania przestrzennego gminy Biała Podlaska.
Z takich najbardziej istotnych i głównych zmian, które dotyczą tego studium, to jest właśnie zaprojektowanie trasy przebiegu ropociągu Odessa-Brody-Płock, który będzie, jest inwestycją rządową i będzie prowadzony przez całe województwo lubelskie, w tym także przez gminę Biała Podlaska. Zmiana dotyczyła również likwidacji trasy ustalonej wcześniej kolei, szyb, szybkiej kolei, której tak naprawdę w innych gminach ta trasa nie była wyznaczona. No i nie mamy żadnych informacji, że taka kolej będzie w ogóle budowana, więc chodziło o to, żeby z mapy zniknęła ta proponowana kiedyś tam trasa przebiegu.
Zmiany zagospodarowania objęły także aktualizację udokumentowania wszystkich złóż kopalin oraz wyznaczenie terenów inwestycyjnych położonych w Woskrzenicach Dużych wzdłuż trasy E trzydzieści i mniejszych terenów położonych w miejscowości Woroniec, Styrzyniec i Sławacinek Nowy.